Hej, hej, siemanko, ja jestem Topolo i witajcie w kolejnym odcinku z serii Challenges, z serii duetu Topolo and Waffel. Cześć Waffel!
Siema, siema.
Dzisiaj kontynuujemy drugi odcineczek, drugą perspektywę challenge'u z nieskończonymi artefaktami sakwy żywiołów w połączeniu z piórkiem, tak jak możecie zobaczyć na mój ekwipunek. Mam tutaj wspaniałą szatę z szybko nogami, ostudzeniem, synergią prędkości, czasem odnowienia artefaktów minus 40% i z ostudzeniem mamy niemalże minus ile? 40, minus 78 będzie tego skróconego czasu. Do tego obrażenia z artefaktu plus 50, no daje to kosmiczny efekt, tak jak mogliście zauważyć już na poprzednim odcineczku u Wafla. Oczywiście zerkajcie, jeżeli ominęliście ten odcinek, zerkajcie na opis, tutaj też jest podlinkowany odcineczek do pierwszej części. Tutaj tak jak Wafel mamy przekaźnik dusz, wybuchająca cięciwa i odnawiające uderzenie w przypadku łuku. Różnicą jest u mnie to, że mam pięści duszy, wszystko pod krytyka. Dodatkowo zbieranie dusz plus 1, grabież, grzmot, fala uderzeniowa. No i cóż, zaczynamy Wafel, co? Przejdźmy do generowania misji.
Mhm. Tak. Tylko jeszcze jedna poprawka. Ogólnie z tym zmniejszeniem czasu artefaktów to się nie dodaje, tylko mnoży, więc to wcale nie będzie 78, tylko około 65. Ale tak czy siak to jest bardzo duże, bardzo duży.
Okej.
Bardzo duża redukcja.
Okej. Dobra, dzięki za sprostowanie. Weźmy sobie Jungle Awakens, bo już dawno w dżungli nie byliśmy. No i co, weźmy sobie zarośniętą świątynię i zawalczmy z bossem, chyba że codzienna próba. Zdrowie gracza zwiększone o 20%, gracze stosują zaklęcie Skowyt Agonii i istnieje następująca liczba mobów walczących wręcz z zaklęciem osłabienie. Będziemy mieli...
Ale to osłabienie w sumie chyba nie będzie na nas za bardzo działać, bo my nie bijemy za bardzo wręcz, więc tak naprawdę to jest ułatwienie niż utrudnienie.
Aha. Tak, i to jest codzienna próba drugiego poziomu, także Daily Trial będzie hardkorowo.
No, będzie, będzie.
Coś czuję, coś czuję.
No już ostatnio się przekonaliśmy, że to jest niezły zestaw.
No ale jak widać, że nie wszystkie challenge są takie easy peasy.
Jest...
Niektórych challenge no nie da się nawet przejść i czy to u mnie, czy u ciebie. No ale to jest właśnie specjalne wyzwanie dla widzów, specjalnie dla was to nagrywamy, żebyście mieli co robić.
Tak.
Jeżeli nie macie pomysłów na granie, to właśnie zerkajcie na nasze odcinki. Służymy pomocą i inspiracją.
Mhm. Ten zestaw też nie jest jakiś bardzo trudny do zdobycia, więc tutaj możecie sobie na luzie zebrać i sami takie coś odwalić. A jak widać jest moc.
Tak,
Tylko nie mamy żadnych redukcji obrażeń, więc lipa. Jesteśmy papierowi tacy.
szczególnie zerkajcie do sklepikarzy, bo większość tych itemów naprawdę jest bardzo łatwa do zdobycia u sklepikarza. Co zakończenie każdej misji macie kolejne losowanie i kolejny zestaw produktów do kupienia u sklepikarza. To brzmi jak reklama. <laughs>
<laughs> Tutaj obok masz schodki, o.
A już są schodki, czekaj, czekaj, czekaj. O, dobra, jest.
Poczułem się jak prezenter Mango, telezakupy Mango. Kup tylko teraz, a zdobędziesz gratis.
Wow.
<laughs> Dobra. I gold cześcik. Kurczę, ja muszę chyba na Daily Trial chodzić, no bo dawno, dawno mnie tu nie było.
Ja nie wiem, ja chodzę praktycznie zawsze na jakieś daily triale.
Wiesz co, ja po przejściach na plus 20, jak było wtedy to zbugowane, co nie dało się tego zrobić praktycznie, to sobie darowałem już potem tylko czekałem na Nether.
Mhm.
No i jak był Nether, to już tylko Ancient Hunty i złocone itemki zbierałem.
A, no tak. No ty to kurde master teraz w tych Ancient Hunts, tam wszystko ogarnąłeś.
A tu Daily Trial. A jak, a jak? Ranking nadal trwa, także głosowanko, głosowanko, drodzy widzowie.
Mhm. No już wiadomo, kto tam wygrał, to już jest ten.
Tak.
Widać, kto wygrywa tak ostro, nie?
Tak, no pierwsze miejsce raczej będzie dosyć oczywiste.
Au. Uwaga, TNT, uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Jestem. Pierwsze miejsce będzie dosyć oczywiste dla wszystkich, ale bardziej mnie interesują dalsze pozycje, na przykład czwarte, trzecie miejsce.
Mhm.
Tam się dużo dzieje teraz, często się to zmienia. Czy horror, czy ewentualnie nie, czy horror, czy ohydny tkacz, czy cokolwiek innego. Wow.
Mhm. Dobra, zaraz tam lecę. Nie ma nikogo?
Nie ma, nie ma, pusto.
Tylko ten jeden szkielet. O. No i lecimy dalej. A nie, tu jest panda. I tam po lewej jeszcze.
Panda jedna, panda druga.
Dobra, ogarnąłem ostatnią.
Fajnie, fajnie, jest tutaj dużo miksturek.
Mhm.
Dębowa zbroja.
Musisz mi zostawić jakieś strzały, bo nie mam żadnych. Ej, ty też nie masz żadnych.
O!
Ej, jest problem. <laughs> Jest problem.
Tutaj bardzo mało strzałek się respi.
No, jest lipa, jest problem.
No ale czekaj, piórko nam nie resetuje tego? Nie, też nie. Ale tutaj liczymy na naszą zbroję, która zadziała bez posiadania strzał.
Mhm.
Ta redukcja powinna być wystarczająca. Uwaga, skrzynka, biorę sobie dla siebie.
Mhm.
Bierz, bierz.
Ja też tu jedno biorę. Dobra, może nie będę aż tak dużo unikał, jak nie potrzebuję.
O. Ja też już się zapominam.
Osłabienie tu jakieś jest. Coś tu dropło.
O, i spadłem.
Chyba jedzonko.
Uff. Jest ryzykownie.
Mhm, jest ryzykownie, ale jest też moc. No chyba, że nie mamy strzałów. Wtedy mocy nie ma.
To mi się podoba. Ale to jest też taki bardzo fajny zwrot akcji, w którym wiesz, nagle się orientujesz: o shit, nie mam strzałek.
No, nie. O shit, nie mam strzału, <laughs> musisz mi zostawić.
<laughs>
A takie, o nie, ty też nie masz.
Tak. <laughs>
No.
Dobra. Kolejna panda. No, ale też wymyślili z tymi pandami naprawdę.
Mhm.
Ale powiem ci, że dalej jest fajnie tak wrócić, na przykład jak gramy sobie we dwójkę, szczególnie właśnie grając z kimś.
Mhm, tak.
Dawno nie graliście w Creeping Winter czy w Jungle Awakens, wróćcie ze znajomymi do tej samej miejscówki i zobaczycie, że na przykład po tylu dodatkach, po tylu DLC nabiera to jakiegoś koloru, sensu. Zobaczcie z tymi artefaktami, nowe bronie.
Mhm, tak. Jak za pierwszym razem przechodziłem, to miałem takie, no słabe DLC, no fajnie, niby jakieś tam nowe mobki i tak dalej, niby jakieś nowe lokacje, ale no przeszedłem to w dwa odcinki i koniec.
No, dokładnie.
Ale no jednak to jest pewna różnorodność. Te DLC dodają kolorów właśnie.
Okej. Dokładnie, właśnie o to chodzi, o to chodzi. Strzałki potrzebujesz?
Mam 60, więc sobie potrzebuję, tak. To następny zostawię tobie.
Dobra.
Następny coacham.
Okej.
O, i tu będzie właśnie skrzynka z zasobami.
A jest, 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 dobra, weź pierwszy sobie.
Mhm. Uważaj tam.
No, ta miejscówka jakaś jest łagodniejsza.
Mhm.
Chyba że Daily Trial jest po prostu niższego poziomu, jeśli tak można powiedzieć.
Ale że łatwiejsza miejscówka niż nasz ostatni challenge?
Tak. Wydaje mi się, że ty zrobiłeś trójkę.
No wtedy było dosyć trudno było.
Uwaga, TNT, rzuciłem i umarłem.
No tam było dużo spawnerów ogólnie. No i też ogólnie trudny dosyć poziom. A dżungla nie jest jakaś bardzo trudna. Jedynie te creepery, no creepery to...
Tak, będzie trzeba uważać tutaj na ten temat.
One są problematyczne.
No i zobaczymy, jak to kiedyś będzie już za parę dni dosłownie, a już po publikacji tego odcinka u mnie teoretycznie DLC już jest w grze, także no pewnie niebawem pojawią się odcinki z Daily Trial z kapitanami, tak?
Mhm, tak.
Zobaczymy, jak to w tym przypadku będzie wyglądało.
A oni ciekawie właśnie będą działać, bo jak ich zabijesz, to albo dostajesz nowy modyfikator utrudniający, albo chyba po prostu zwiększa ci się poziom trudności i tyle. Jakoś coś tam pisali twórcy takiego.
Tak, z tego co ja wyczytałem, pierwsze zabicie bossa powoduje to, że ci wzrasta poziom trudności całej misji o ileś tam oczek, a drugie ubicie, drugi token dodaje dodatkowe utrudniacze, co też mogliśmy zauważyć na trailerze od twórców, dzienniki twórców. No ale zobaczymy jeszcze, zobaczymy jeszcze.
My tutaj wykonaliśmy misyjkę, dropa mi wzmocniona kolczuga, 253 level item. O, szkoda, że nie zbroja Withera albo coś tego typu. No i co? Jak uważacie, drodzy widzowie, trudny challenge czy nie? Czy nasz build wam się podoba? Czy będziecie używać? Czy macie problemy ze znalezieniem tych itemków? Postaramy się tutaj na live wam coś tutaj zapodać, dać jakiś giveaway, zobaczymy, pomożemy. No i co? Widzimy się na kolejnym odcinku. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie, dziękuję Waffel za nagrywki.
No dzięki, dzięki.
I widzimy się w kolejnym odcinku. Oczywiście też zapraszam na odcinek pierwszy u Wafla. Na razie, siemanko, hej!
Yo, yo.